Młodszy brygadier Karol Leszczyński, oficer prasowy komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Kamiennej Górze.
Proszę opowiedzieć, skąd te samochody, ile kosztowały, kto je ufundował?
Tak, pozyskaliśmy dwa pojazdy. Jeden pojazd to jest Toyota Hilux, lekki kwatermistrzowski, drugi Opel Zafira Life, mikrobus. Zastąpiły one u nas auta dotychczasowo użytkowane, które już są wysłużone. Pierwszy z tych pojazdów, Toyota Hilux, został zakupiony w ramach zadania zakup specjalistycznego sprzętu dla jednostek organizacyjnych Państwowej Straży Pożarnej Województwa Dolnośląskiego. Koszt tego pojazdu to 139 900 zł. Drugi pojazd zakupiła Komenda Wojewódzka w Szczecinie w ramach programu Usprawnienie systemu ratownictwa na drogach, etap czwarty. Takich pojazdów zostało zakupionych 20 na terenie Polski, w tym jeden do nas trafił, także dla nas bardzo dobra informacja.
Mhm. Jakie samochody zastąpią? Czym jeździliście do tej pory?
Do tej pory użytkowaliśmy Volkswagena T4 z 92 roku. No natomiast lekki kwatermistrzowski zastąpił nam dotychczasowo użytkowanego Stara, który był z 89 roku.
Jakie jest przeznaczenie? No bo lekki kwatermistrzowski można się domyśleć. Jakie jest przeznaczenie tych wozów?
No tak, kwatermistrzowski oczywiście służy do przewozu zakupów, jak również sprzętu podczas prowadzenia akcji na przykład chemicznych, na przykład dowóz do terenów leśnych pomp, węży, także w trudnym terenie.
Mhm. Ma jakieś wyposażenie ta Toyota?
To znaczy nie, Toyota jest, że tak powiem, bez wyposażenia, natomiast standardowe wyposażenie takie, które posiada każde auto osobowe.
Mhm. Cieszą się strażacy z nowego sprzętu?
Oczywiście, że się cieszę, bo no, dla nas to jest niesamowity przeskok technologiczny.
Mhm. Co się stanie ze starymi samochodami?
Stare samochody zostaną przekazane jednostkom OSP, które tutaj mają siedzibę na terenie naszego powiatu. Na prawo patrz. Panie komendancie, młodszy brygadier Leszczyński melduje jednostkę podczas apelu z okazji przekazania pojazdów pożarniczych.
Dziękuję, proszę dostać. Witam Państwa serdecznie na takiej krótkiej uroczystości. Witam Panią wicestarostę Małgorzatę Krzyżkowską, witam księdza Piotra Smolińskiego, witam naczelnika Roberta Słowika. Krótka uroczystość związana z przekazaniem do podziału bojowego, do pracy naszych dwóch nowych samochodów. Może zacznę po kolei. Pierwszy z tych samochodów to samochód wsparcia działań kwatermistrzowskich. Jest to samochód, który samemu organizowaliśmy w grudniu przetarg. Ten samochód dość długo do nas jechał, ponieważ fabryka znajduje się w Afryce, w RPA. Problemy covidowe. Ten samochód został skonfigurowany na miarę dla naszej jednostki, dokładnie taki, jaki chcieliśmy. Taki samochód został dla nas wyprodukowany. Cieszymy się, że będzie nam służył. Zastępuje nam starego Jelcza, starego Stara, którego użytkowaliśmy. Mamy nadzieję, że będzie nam dobrze służył. Będzie służył w drugiej, trzeciej fazie akcji do dowożenia sprzętu. Będzie dowoził nam sprzęt, pompy pożarnicze, węże, agregaty prądotwórcze, sprzęt sorpcyjny. Także wszystko to, co będzie w czasie akcji potrzebne, również całe zaplecze kwatermistrzowskie. Mamy dwa namioty pneumatyczne, mamy dwa namioty stelażowe, cały osprzęt do tego, nagrzewnicę. Potrzebujemy takiego samochodu do przewozu sprzętu i taki samochód od dzisiaj będziemy mieli. Dodatkowo samochód posiada hak, potężną moc, także nasza przyczepka z kładem, nasza przyczepka z łodzią będzie również tym samochodem dowożona do miejsca akcji. Drugi z nowych samochodów to samochód Opel Minivan, dziewięcioosobowy. Głównie ten samochód będzie celom szkoleniowym naszym służył. No, nasz system szkolenia jest tak skonfigurowany, że Straż Pożarna łączy wiele specjalizacji, poczynając od ratownictwa medycznego, ratownictwa wysokościowego, ratownictwa chemiczno-ekologicznego, ratownictwa wodnonurkowego. Także na każdej zmianie znajdują się specjaliści od różnych rodzajów ratownictwa. Ci specjaliści, liderzy tych dziedzin ratownictwa odbywają szkolenia w naszych ośrodkach szkolenia, w naszym Dolnośląskim Ośrodku Szkolenia, w Miliczu, ale również w szkołach pożarniczych w Krakowie, w Poznaniu, w Częstochowie. I ten samochód będzie dowoził tych naszych liderów, tych poszczególnych ratownictw na te szkolenia. Oni po powrocie będą przekazywali swoją wiedzę pozostałym ratownikom. Tak ten system szkolenia u nas wygląda i dlatego taki dziewięcioosobowy samochód jest nam potrzebny. Oprócz tego oczywiście będzie wspierał nasze działania bieżące, czyli Narodowy Program Szczepień, w który w ostatnim czasie się mocno Państwowa Straż i Ochotnicza Straż Pożarna zaangażowała. Wiedzą Państwo, że do tej pory użytkowaliśmy starego Volkswagena. Zostaje on od dnia dzisiejszego wymieniony na nowy samochód. Bardzo się cieszymy, że będzie nam służył.
No ale też powiem, że to nie koniec inwestycji w nasz sprzęt. Planujemy cały czas kolejne. 2 dni temu był u nas pan komendant wojewódzki, pan starszy brygadier Marek Kamiński. Mamy obietnicę zakupu dużego, średniego samochodu za prawie 1 000 000 złotych jeszcze w tym roku, także mamy nadzieję, że nowy samochód, kolejny, duży, ratowniczy będzie w naszej jednostce w grudniu. Planujemy również duże inwestycje w naszą infrastrukturę. Planujemy wymianę kotłowni na bardzo nowoczesną kotłownię, taką z piecem gazowym kaskadowym, z pompą ciepła i z fotowoltaiką. Mamy na to obiecane środki na ten rok. Ruszamy z projektami, z przetargami, także dużo, dużo pracy przed nami. Poproszę może kilka słów pani.
Dzień dobry Państwu. Pan komendant był uprzejmy wszystko powiedzieć. Ja mogę tylko od siebie powiedzieć, że bardzo się cieszę. Nasza straż pożarna będzie miała nowy sprzęt. Jak Państwo żeście usłyszeli, będzie to sprzęt bardzo dobry, specjalistyczny. Kolejne inwestycje, jak Państwo też usłyszeli, będą realizowane przez straż. Ale ja przede wszystkim gratuluję panu komendancie, że udało się dzięki panu, dzięki pani komendant załatwić takie samochody, które będą służyły przede wszystkim polepszeniu bezpieczeństwa naszych mieszkańców. I z tego przede wszystkim się cieszę. Cieszę się również, że panowie strażacy będą mogli jeździć lepszym sprzętem, coraz lepszym, bo wy jesteście też właśnie cały czas na miejscu, tam, w tych miejscach, gdzie was potrzebujemy. Zawsze pierwsza, powiem szczerze, jest straż. I za to panom dziękuję i bardzo się cieszę. Gratuluję jeszcze raz, panie komendancie, nowego sprzętu. Niech wam służy jak najdłużej i jeździ jak najbezpieczniej i bezawaryjnie. Dziękuję.
Będzie dobrze.
Ksiądz już pobłogosławił, to będzie długo, będą długo jeździły.
To się nie Kilka lat się nie będą psuły.
Tak. A nie może ksiądz jeszcze tak właśnie, żeby jeździły na powietrze?
Da się? Nie, tego nie potrafię.
No właśnie.